Wizytówki, ulotki, plakaty, banery, pieczątki, gadżety reklamowe. Druk, ksero, oprawy prac, skanowanie, laminowanie, faks VHS na DVD, kafejka internetowa. To wszystko w jednym miejscu. Cyberkultura, ulica Barlickiego 14, Kutno.
Aquapark Kutno, wodne atrakcje w zasięgu ręki, basen rekreacyjny, rozgrzewkowy, sportowy oraz brodzik dla dzieci. Rury, zjeżdżalnie, masaże wodne, sauny i solaria. Squash, kręgle fitness. Aquapark Kutno. Do zobaczenia. www.aquaparkkutno.com.
Dzień dobry Państwu, Radosław Wąs. Dziś mamy środę, 14 dzień grudnia, a imieniny obchodzą Izydor, Jan i Teodor. A my zaczynamy wiadomości dnia.
Wtłoczony gaz do bankomatu, po chwili detonacja i wybuch powodujący uszkodzenie obudowy terminala. Tak wyglądał występek nieznanych sprawców, który miał miejsce w minioną sobotę o 2:50 przy ulicy Oporowskiej. Na szczęście do wnętrza sejfu nie udało się dostać i ukraść pieniędzy. W tej sprawie kutnowscy policjanci prowadzą dochodzenie. Osoby, które były świadkami tego zdarzenia, proszone są o kontakt pod numerem alarmowym 997. Policjanci zapewniają anonimowość. 14 grudnia o 4:30 rano oficer dyżurny kutnowskiej komendy otrzymał informację od mieszkańca miejscowości Dudki w gminie Kutno, że na dachu jego domu znajduje się nieznany mu mężczyzna. Dyżurny natychmiast powiadomił o zdarzeniu dwa patrole kutnowskich policjantów. Informacja potwierdziła się. Po dachu piętrowego budynku chodził młody mężczyzna. Jego zachowanie wskazywało, że chce on odebrać sobie życie. Policjanci nawiązali kontakt słowny z desperatem. W tym czasie jeden z mundurowych po balkonie domu wszedł na dach budynku i obezwładnił niedoszłego samobójcę. Tym niedoszłym samobójcą okazał się 31-letni mieszkaniec Grudziądza, czasowo przebywający na terenie miasta Kutno. Policjanci na miejsce wezwali służby medyczne. Po wstępnym badaniu desperat w asyście mundurowych został odwieziony do jednego ze zgierskich szpitali. I mamy teraz bardziej przyjemną wiadomość. Jeżeli chcą Państwo poczuć świąteczny klimat, chcą kupić świąteczne ozdoby albo też prezenty pod choinkę, można zajrzeć 17 grudnia w godzinach od 9 do 13 do dworku Modrzewiowego na świąteczny kiermasz. Znajdą tam Państwo rzeźbę ludową, rękodzieło z haftu, koronek, zabawki i biżuterię handmade, karty i ozdoby świąteczne. Zapraszamy. To był naprawdę pechowy 13 grudnia na drogach. Doszło do wielu kolizji. Najbardziej tragiczne było potrącenie mężczyzny w Skutach. W Kutnie na skrzyżowaniu ulic 1 i 3 Maja kierująca pojazdem Toyota RAV 43-letnia mieszkanka powiatu kutnowskiego nie ustąpiła pierwszeństwa przejazdu kierującemu pojazdem Ford Mondeo 24-letniemu mieszkańcowi Kutna. W wyniku zdarzenia Ford Mondeo przemieścił się na przeciwległy pas ruchu i uderzył w Peugeota kierowanego przez 48-letniego mieszkańca Łodzi. Obrażenia lekkie odniosła kierująca Toyotą. Znacznie tragiczniejszy przebieg miało zdarzenie w Skutach. Pieszy 33-letni mieszkaniec powiatu kutnowskiego na prostym odcinku drogi poza terenem zabudowanym, nie mając na sobie elementów odblaskowych, wbiegł na jezdnię tuż przed nadjeżdżający pojazd Renault Twingo kierowany przez 36-letniego mieszkańca Kutna. W wyniku zdarzenia pieszy poniósł śmierć na miejscu. I również 13 grudnia wieczorem doszło do kolejnego zdarzenia.
Dwa samochody osobowe, Fiat i Toyota, zderzyły się na skrzyżowaniu ulic Troczewskiego i Warszawskie Przedmieście. Prawdopodobną przyczyną kolizji było wymuszenie pierwszeństwa. Pasażerka Toyoty z obrażeniami została zabrana do szpitala. Warsztaty kulinarne dla młodzieży ze szkół, dla których organem prowadzącym jest powiat kutnowski, z udziałem zwyciężczyń konkursów kulinarnych i pod okiem mistrza Jakuba Kuronia, były zarówno zabawą, jak i integracją międzypokoleniową. Międzyszkolne warsztaty kulinarne z udziałem pań, które zwyciężyły w konkursach kulinarnych organizowanych w poszczególnych gminach i uczniów szkół, dla których organem prowadzącym jest powiat kutnowski, były wyśmienitą okazją do integracji międzypokoleniowej.
Dzisiejsze warsztaty mają na celu przybliżenie zdrowych potraw regionalnych. Że żywność ma wpływ na nasze zdrowie, to każdy już doskonale o tym wie. Wszystkie nasze imprezy wspomagające dowodziły, jak bardzo to, co jemy, wpływa na naszą kondycję zarówno zdrowotną, jak i fizyczną. Dzisiejsze warsztaty, mam nadzieję, że nie będą nikogo stresować. Mają na celu dobrą zabawę i to, i tylko to. Troszkę nauki i dobrą zabawę.
Warsztaty odbywały się pod okiem mistrza kulinarnego Jakuba Kuronia.
Powiat kutnowski już ma specjalne miejsce w naszych sercach. Zawsze, zawsze jest nam bardzo miło tutaj wracać i z tego, co słyszę, jakieś kolejne projekty się szykują, więc jest bardzo możliwe, że jeszcze Kutno nawiedzimy, oczywiście w pozytywnym tego słowa znaczeniu, więc na pewno będziemy się jeszcze widzieć. Zapraszamy na wszelkiego rodzaju właśnie nasze wspólne gotowania.
Warsztaty były także rywalizacją pomiędzy drużynami ze szkół.
Potrawy regionalne będzie przygotowywać młodzież, żebyście mogli się nauczyć tych staropolskich dobrych smaków i z dobrych przepisów. I będą Wam pomagały przedstawicielki gmin powiatu kutnowskiego, co mnie cieszy, zrobimy taką integrację międzyszkolną i międzypokoleniową. Spotkały się tutaj drużyny z wszystkich szkół, dla których organem prowadzącym jest powiat kutnowski i drużyny będą rywalizowały kulinarnie dzisiaj.
Drużyn było 5. Pierwsze miejsce zajął ośrodek szkolno-wychowawczy nr 1, drugie miejsce ośrodek szkolno-wychowawczy nr 2. Przyznano 3 równorzędne miejsca trzecie dla Młodzieżowego Ośrodka Socjoterapii Domostwo w Żychlinie, dla Zespołu Szkół nr 4 imienia Zygmunta Balickiego w Kutnie Azorach i dla Zespołu Szkół Zawodowych nr 2 imienia doktora Antoniego Troczewskiego. Przyznano nagrody indywidualne, jak i nagrody dla poszczególnych szkół. Nagrody były związane tematycznie z gotowaniem. Ponadto każdy z uczestników otrzymał dyplom ukończenia warsztatów kulinarnych z podpisem samego Jakuba Kuronia. Uczestnicy otrzymali także pamiątkowe medale. Motywem przewodnim warsztatów było danie regionalne, a wymogiem było to, by w daniu znajdował się drób. Trzeba było przygotować Kotlet pożarski, krupnik kurpiowski z kurczakiem, terrinę z kurczakiem i żurawiną, szaszłyk ze śliwką i drobiowymi wątróbkami oraz indyka w owocach i curry. Warsztaty zorganizowano dzięki środkom z grantów norweskich w ramach projektu PL13 Żyjesz dla siebie i innych, zadbaj o zdrowie. Projekt realizuje powiat kutnowski. Po raz kolejny słuchacze Stowarzyszenia Uniwersytetu Trzeciego Wieku zorganizowali Wigilię. Były kolendy, życzenia, ale przede wszystkim najpiękniejszy był wspólnie spędzony czas. Wigilia i święta Bożego Narodzenia należą do najpiękniejszych dni w roku. Jest to szczególny czas, który spędzamy razem z najbliższymi, czas, kiedy wszystkie spory odchodzą na bok. Swoją Wigilię jak co roku zorganizowało także Stowarzyszenie Uniwersytetu Trzeciego Wieku. W Kutnowskim Domu Kultury zebrali się jego członkowie, aby uczcić ten dzień.
Szanowni Państwo, czas świąt to faktycznie czas szczególny, czas wypełniony ciepłem we wzajemnych relacjach i wtedy, kiedy być może, że stajemy się trochę lepsi, aniżeli na co dzień w tym zabieganiu i w zabieganiu na zajęciach, tak jak Państwo, prawda? I w tych różnych drobnych pracach, być może już nie tak absorbujących jak praca zawodowa, ale Państwo należycie akurat do tych osób, które mają trochę wyższy współczynnik aktywności, bo oprócz różnych standardowych działań biegacie jeszcze na zajęcia, na spotkania, jeździcie do teatrów czy na wycieczki. I to jest niezmiernie ważne, bo ta właśnie aktywność dodatkowa daje jeszcze konkretne nowe impulsy jakby do tego dojrzałego już może emerytalnego czy późniejszego życia.
Aby wszystkim udzieliła się świąteczna atmosfera, w trakcie Wigilii odbywało się śpiewanie kolęd, recytacja wierszy, przygotowywanie choinki oraz nakrycia na wigilijny stół.
To już pora na Wigilię, to już czas. A tu jeszcze kogoś nie ma pośród nas. A tu jeszcze ktoś ma przyjść, bo przy stole wolne miejsce czeka dziś.
Pan wielkiego majestatu niesie dziś całemu światu odkupienie
Odkupienie.
I na koniec serwisu wracamy jeszcze do projektu PL13 Żyjesz dla siebie i innych, zadbaj o zdrowie. Właśnie w ramach niego instytucje i ośrodki, ale także szkoły otrzymały przyrządy do pomiaru ciśnienia. W starostwie powiatowym podpisano stosowne dokumenty, na mocy których wybrane instytucje otrzymały ciśnieniomierze.
Ciśnieniomierze stacjonarne otrzymały szkoły podległe powiatowi kutnowskiemu i duże jednostki tam, gdzie jest największy przepływ interesantów, czyli Powiatowy Urząd Pracy, dwa ciśnieniomierze, jeden, który będzie w siedzibie Urzędu Pracy na ulicy Wyszyńskiego i drugi, który będzie w filii w Żychlinie. I Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie, również dwa ciśnieniomierze stacjonarne, jeden do siedziby, drugi do Powiatowego Zespołu Orzekania o Niepełnosprawności. Natomiast wszystkie domy pomocy społecznej z naszego terenu otrzymały aparaty EKG wraz z wagą.
Jest to kolejne działanie w ramach projektu PL13 Żyjesz dla siebie i innych, zadbaj o zdrowie, który to projekt realizuje powiat kutnowski. I to wszystko w tym serwisie informacyjnym. Ja Państwa żegnam. Zapraszam jeszcze na prognozę pogody i widzimy się jutro.
W nocy pochmurno, temperatura -1 stopień w całym regionie. Ciśnienie wyniesie 1013 hektopaskali. W dzień przejściowe zachmurzenie, temperatura 2 stopnie w całym regionie. Ciśnienie wyniesie 1019 hektopaskali. W nocy zachmurzenie umiarkowane, temperatura -4 stopnie w całym regionie. Ciśnienie wyniesie 1025 hektopaskali.